Witam serdecznie, tutaj shadowr i zapraszam Was na kolejny odcinek w grze Farming Simulator dwadzieścia dwa. Tym razem chciałem Wam zaprezentować e, mapę Stara Oleśnica. Jestem tutaj w miejscu, w którym chciałem Wam na początku pokazać, a więc stoję tutaj przed e, murowaną kapliczką. Troszeczkę dalej stoi stary drewniany wiatrak. To są tak naprawdę dwa elementy, które bardzo, bardzo e, kojarzą się tutaj z polską wsią. Chciałem jakby ten odcinek zacząć właśnie od tego miejsca, bo uważam, e, że e, są to naprawdę piękne rzeczy i warto e, czasem e, pokazywać e, to, co tak naprawdę jest charakterystyczne między innymi dla naszej kultury, naszej tożsamości. Dzisiejszą przygodę z mapą Stara Oleśnica rozpocznę tutaj na kładzie. E, mała przejażdżka oczywiście po mapie i mam nadzieję, że to, co zobaczycie, przypadnie Wam oczywiście do gustu, że Wam się oczywiście spodoba i sięgniecie oczywiście po mapę. Dobrze, włączę muzykę i na chwilkę oczywiście przestanę mówić.
Ok, przedstawiłem Wam troszeczkę, jak mniej więcej wygląda ta mapa i myślę, że z tego, co zauważyliście, jest to oczywiście bardzo mała mapa. Ma ona raptem tak naprawdę pięćdziesiąt parę pól. pięćdziesiąt parę pól i dokładnie, jak dobrze pamiętam, sześć łąk. sześć łąk i tak naprawdę nie ma tu oczywiście własnego gospodarstwa. Gospodarstwo musicie oczywiście zbudować. No, tak to wygląda. Myślę, że oczywiście warto troszeczkę tutaj usiąść, pewne rzeczy zaplanować, ale ja akurat z swojego doświadczenia wiem, że oczywiście nie wszystkim oczywiście odpowiada to, jak są stworzone gospodarstwa i większość z Was woli samemu te gospodarstwa sobie zbudować. I myślę, że autorem oczywiście mapy jest Jano Games. Gratuluję oczywiście mapy, bo jest naprawdę bardzo ładna. Przyświecała też właśnie taka myśl, że każdy sobie zbuduje gospodarstwo tak, jak uważa, tak jak ono sobie wyobraża, jak powinno oczywiście ono wyglądać. Oczywiście chciałbym również zaprezentować na tej mapie kombajn, który kilkakrotnie oczywiście Wam pokazywałem, ale jeszcze tak naprawdę nigdy w pracy, więc chciałem właśnie, właśnie tą Vistulą e, troszeczkę popracować na tej mapie. Chciałem Wam po prostu pokazać, jak się ta Vistula e, sprawuje, a przy okazji moglibyśmy sobie tutaj na tą mapę e, spojrzeć. Oczywiście śmigamy oczywiście na mapę, tak ona mniej więcej wygląda. Jak widzicie, małe pola. Nie znajdziecie tutaj ogromnych pól. To są pola tak naprawdę e, dla jednego gracza. Jeden gracz spokojnie stworzy tutaj swoje małe gospodarstwo i będzie mógł się tutaj w miarę fajnie rozwijać. Mamy też sklep, mamy handlarza zwierzętami, mamy też tutaj silos sprzedażowy, standardowy, jak widzicie, uprawy.
e, które się pojawiły w Farmingu dwudziestym drugim. E, jestem tutaj na polu numer szesnaście. Mamy tutaj, co my mamy tutaj? Soję. A o, właśnie. E, będziemy oczywiście tutaj, e, myślę, e, zajmować się tak naprawdę zbieraniem, koszeniem soi. Jak widzicie, kombajn ma to do siebie. Widzicie tutaj wszystkie e, chodzące ze sobą e, koła, e, paski. Naprawdę świetnie to wygląda. Z drugiej strony jest podobnie. Maszyna jest naprawdę rewelacyjna. Jeżeli byście chcieli, jest ona oczywiście dostępna na różnego portalach modowych. Ja oczywiście też mam do niej dostęp. Tak mniej więcej ona w środku wygląda. Naprawdę jest bardzo, bardzo fajna maszyna. Fajny kombajn. No i co? To ruszamy. No i zobaczymy, jak sobie Vistula tutaj poradzi. Oczywiście jest to mały kombajn. Myślę, że mapa STARA OLEŚNICA jest właśnie taką mapą, gdzie właśnie tego rodzaju maszyny świetnie się sprawdzą. Tutaj nie ma sensu, jakby to powiedzieć, posługiwać się maszynami, które, no, no powiem szczerze, trochę nie będą pasować do charakterystyki tej mapy. Jak widzicie, pola są malutkie, a raczej są tutaj w kształcie prostokątu. Czasem jest tylko jeszcze tam gdzieś jakaś mała odskocznia, że gdzieś tam w prawo, w lewo, gdzieś jakiś dodatkowy zakątek, ale ogólnie mówiąc, e, pola raczej tu w prostokącie. E, mamy też mnóstwo e, tutaj zagajników leśnych, więc e, też można tutaj pozyskiwać również e, i drzewo. E, nie widziałem, powiem szczerze, nigdzie tutaj tartaku, więc wydaje mi się, że mapa tak naprawdę chyba jeszcze do, do rozwoju, więc Jano Games, jeżeli będzie to oczywiście słuchał, to myślę, że pomyśli też tutaj o, o, o tartaku, bo wydaje mi się, że no nigdzie tutaj tego tartaku oczywiście nie znalazłem, ale powiem Wam, że naprawdę fajnie to tutaj wygląda. Ładna tutaj w środku, o, nie wiem czy to widać, e, fajnie wyglądająca animacja z tyłu kombajnu. Powiem tak, gra dla jednego gracza, to jest mapa dla jednego gracza. Można tutaj zbudować piękne gospodarstwo. Polecam serdecznie. Mapa ma oczywiście fajny polski klimat.
z kilkoma charakterystycznymi, bo to jest tak naprawdę taka trochę mała wieś, powiem szczerze. Nie wiem, czy jak u was, ale u nas w Wielkopolsce takich wiosek jest cała masa. Myślę, że w całej Polsce dokładnie jest tego też tutaj mnóstwo. Dobrze, ja nie będę oczywiście tutaj zbytnio gadał, bo tutaj za dużo gadam, więc może włączę sobie muzykę i zostaniemy sobie tutaj przy Vistuli i mapie Stara Oleśnica.
Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they Wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Ok. Udało mi się oczywiście zebrać tutaj e, soję. Jak widzicie, mam praktycznie cały kombajn i chciałem Wam jeszcze jedną rzecz. Mam nadzieję, że ją oczywiście usłyszę.
O, bardzo proszę, tak właśnie wygląda skrzypienie rury, którą ja oczywiście wystawiłem. E, I co? No i myślę, że mm, no, będę musiał niestety ten kombajn rozładować. No, niestety czy niestety. E, oczywiście do rozładunku wykorzystałem tutaj kolejny e, bardzo znany ciągnik. Jest to Fiat, tym razem tysiąc. E, bardzo ładnie zrobiony, jak widzicie. Znany oczywiście z farminga dziewiętnastego. E, tym razem e, pojawił się w farmingu dwudziestym drugim. I co? I śmigamy tutaj oczywiście po przyczepkę. Bardzo fajnie zrobiony ten ciągniczek, polecam, jeżeli będziecie mieli okazję. Można tu oczywiście też e, ładnie e, stworzyć też kabinę. Jest też kabina normalnie sztywna, ale ja tam ostatnio zauważyłem, że wolę sobie tutaj śmignąć e, bez, bez kabiny. Dużo lepiej, dużo ładniej widać całą okolicę. Pięknie to oczywiście wygląda. I co? Ruszamy oczywiście tutaj e, tak naprawdę rozładować e, kombajn. Bardzo ładnie się ta Vistula tutaj e, prezentuje oczywiście. Oj, chyba się zmieszczę, nie? Bo jak widzicie, tu jest dość ta rura bardzo, bardzo nisko. Ale bez większego kłopotu, jak widzicie. No, jestem ciekawy, czy będzie tutaj cała przyczepa. Wydaje mi się, że powinna. No niestety Vistuli nie zobaczymy tutaj w ogóle w środku żadnego zbiornika. No tak to oczywiście jest zrobione. I ruszamy do skupu i sprzedam oczywiście e, dzisiaj soję. Zapraszam serdecznie oczywiście do mapy e, Stara Oleśnica. E, Jest to oczywiście mapa tutaj dla jednego gracza. Bardzo przyjemna, bardzo fajna mapa, bardzo prosta, z prostym układem pól. Nie ma tutaj jakichś dziwnych udziwnień. Powiem szczerze, rewelacja. Małą miarę budyneczków. Można tutaj, jak widzicie, mamy las do wycięcia. Sporo miejsca do tego, żeby tutaj zbudować farmę w dowolnym miejscu, bo jednak tych miejsc tutaj... O kurczę, ominąłem oczywiście skup. Gadam, gadam i widzicie, no tak to się niestety oczywiście kończy.
W sumie mógłbym do tego skupu wjechać od tyłu, a czemu nie? To jest może nawet też dobry pomysł. Eee, myślę, że jest to naprawdę fajna mapa ze względu na to, że można ją oczywiście prezentować na YouTubie, stworzyć sobie tutaj małe, fajne gospodarstwo, takie jak chcecie, w dowolny sposób. No zobaczcie, macie mnóstwo miejsca i tylko jest kwestia waszej wyobraźni. Zbudowany skup. Jadę tu? Powinienem wjechać. I oczywiście e, sprzedaję tutaj soję. Mam taką sobie, o, drewnianą przyczepkę. I jak widzicie, udało mi się tą soję bez większego e, problemu sprzedać. Oczywiście jeszcze raz zapraszam na mapę Stara Oleśnica. Gratuluję Jano Games, bardzo fajnej mapy. E, I co? Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. Shadowr. Cześć.